Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy dziś o trudnościach, trudnych sytuacjach, kryzysach, które mogą przydarzyć się i przydarzają się rodzicom dzieci. Mam na myśli takie sytuacje jak jakieś bardzo istotne konflikty w rodzinie, pomiędzy partnerami, współmałżonkami, rozstania, separacje, rozwody. Co wtedy przydarza się dziecku?
Oczywiście każde dziecko jest różne, więc inaczej reaguje na takie sytuacje. Natomiast to, czego wszystkie dzieci doświadczają w przypadku takich trudności, to po prostu konfrontacja z rozłąką. Konfrontacja to mam na myśli nie tylko, ponieważ ona się już dzieje w tym momencie, ponieważ któryś z rodziców się wyprowadza, ale konfrontacja również w umyśle dziecka, czyli to wszystko, co jego wyobraźnia zaczyna mu podpowiadać, co się może zdarzyć.
A co się może zdarzyć? Co mu ta wyobraźnia podpowiada? To...
Tak, no właśnie, że stracę kontakt z mamą całkowicie albo całkowicie z tatą, że stracę kontakt z babcią, z dziadkiem od strony mamy, taty, czy nadal będziemy mieszkać w tym samym miejscu, a może stracę przyjaciół, szkołę, w której mieszkam, ukochany plac zabaw, czy ukochany las, który mam za domem. Także jak sobie wymienimy te wszystkie potencjalne straty i też wyobrażamy sobie, że my sami jako dorośli moglibyśmy nagle dowiedzieć się, że mam to wszystko utracić, to jest po prostu przeolbrzymie. To jest tak ogromne, tak wstrząsające. Dlaczego zresztą? Bo w naszym gatunku akurat właśnie bliskość jest tym, co zapewnia nam poczucie bezpieczeństwa. To jest podstawowy sposób na poczucie bezpieczeństwa. A to oznacza, że robimy rewers, największym poczuciem zagrożenia jest utrata tej bliskości.
Mhm.
I te sytuacje trudne właśnie dlatego są akurat takie trudne w rodzinie, że konfrontują właśnie z tym dziecko.
Czyli utrata bezpieczeństwa i lęk przed tym, że mogę jeszcze więcej stracić w wyniku tej rozstania się rodziców i rozłąki, ale nie tylko z ludźmi bliskimi, dorosłymi, bo wymieniłaś też i miejsce, i otoczenie, rytuały.
Mhm. Tak. Tak. Czasem rytuały. Nawet to, że na przykład codziennie z tatą rano jadam takie śniadanie, a nagle dowiaduję się, że tata ma się wyprowadzić.
Mhm. Mhm.
Więc z różnych poziomów, z różnych obszarów nagle ta strata dziecko dotyka. Albo jej wyobrażenie.
Wiesz co, chciałbym, żebyśmy spojrzeli na takie dwie skrajne postawy, które mogą się pojawić, jeśli chodzi o takie sytuacje i kryzysy.
Mhm.
Z jednej strony ludzie się po prostu rozstają, często być może w jakichś nerwach, w złości, bez zastanowienia i jest taka postawa, no dziecko sobie jakoś z tym poradzić musi.
Mhm. Tak, tak.
Poradzi sobie jakoś, tak? A z drugiej strony takie myślenie, powinniśmy za wszelką cenę Być w tym małżeństwie, nawet jeżeli to nie działa już i długoterminowo nie działa i nie pomogły różne terapie, różne wsparcie, różne działania dla dobra dzieci.
I też powoduje masę napięcia w codzienności, tak rozumiem, bo o takich sytuacjach mówimy, gdzie to są naprawdę wielkie konflikty, afery przeróżne, no to tak wyglądają realia często.
No tak, mamy takie skrajne, można powiedzieć, tutaj sytuacje, które narysowałem, a jakby było najlepiej dla dobra dziecka?
Tak naprawdę to trochę się kryje odpowiedź w Twoim pytaniu, to znaczy dla dobra dziecka jest wtedy najlepiej, kiedy naprawdę myślimy o dobru dziecka na pierwszym miejscu. I to oznacza, że czasami to chyba nie takie pytanie mamy sobie zadać, czy ja mam się rozstawać, czy nie, tylko że jeśli już następuje taka sytuacja, że mamy taką decyzję, to jak ja mam to zrobić, żeby moje dziecko było najlepiej zaopiekowane. I tutaj kluczową sprawą jest zrozumienie, czego dzieci naprawdę potrzebują najbardziej. I czy ja jestem w stanie to zaopiekować pomimo rozstania.
To dobrze, to mamy taką sytuację już tutaj, że dochodzi do rozstania, tak? Tata się wyprowadza, rodzice będą mieszkać oddzielnie, może w nowych w ogóle miejscach. To jak w tej sytuacji rodzice powinni zachowywać się wobec swojego dziecka czy dzieci?
Zadbanie o te podstawowe potrzeby to oczywiście w pierwszej kolejności o poczucie bliskości dziecka z obojgiem rodziców. I wydaje mi się, że z takim najtrudniejszym dla rodziców tutaj elementem jest to, że bardzo często, jeśli są w konflikcie, to bliskość z jednym rodzicem dla dziecka w jego umyśle, w jego sercu wyklucza bliskość z drugim rodzicem. Że ono staje wobec sytuacji, w której musi wybrać bliskość.
O, czasami rodzice też napędzają to, tak? Żeby być blisko mnie i być przeciwko tej drugiej osobie.
Oczywiście tak. I tutaj dotykasz, powiedzmy, takiej listy, czego nie robić, czego najlepiej nie robić. No najlepiej nie robić tego, że to dziecko staje się tym sprzymierzeńcem w tej sytuacji, w tej walce, w rozgrywce, czasami niestety też. Także zapewnienie poczucia bliskości, bezpieczeństwa w tej bliskości z obiema stronami. I to oczywiście jest trudne, nie jest absolutnie niemożliwe. I kiedy właściwie zaczynamy rozumieć, że to jest fundamentem absolutnym, że zabezpieczenie tego ułatwia wiele rzeczy, cały proces dalej, który ma się toczyć i też umożliwia dziecku proces adaptacji do tej właśnie sytuacji. Bo dopóki jest poczucie zagrożenia związane z brakiem bliskości, to umysł nie pójdzie dalej. To jest najważniejsze. Jak ja tego mam, to mam nierozwiązane tutaj, niezaopiekowane, to nie będzie szedł dalej, że a okej, to może polubię nowe miejsce, polubię nowe łóżko, nowy dom, tylko nie mam zabezpieczonych bliskości z wszystkimi osobami, które kocham. No tak.
To tak, ja myślę, że powinniśmy w tym miejscu zaznaczyć, że mówimy o takiej sytuacji, kiedy oboje rodzice są zdolni do tego, żeby pełnić swoje funkcje rodzicielskie. Mam na myśli, że na przykład nie mamy do czynienia, nie wiem, z sytuacją przemocową ze strony jakiegoś rodzica wobec dzieci, czy uzależnieniem, czy jakimś inną sytuacją zaburzenia, no, które oznaczałoby, że powinniśmy chronić, prawda, przed tą relacją.
Jasne. Tak.
Ale dopóki ona nie zostanie w jakiś sposób, to zachowanie nie zostanie zmienione, uleczone, tak?
Tak.
To znaczy rozmawiamy o powiedzmy sobie, funkcjonowaniu wobec dwóch rodziców, którzy mają zasoby do tego, żeby to rodzicielstwo sprawować.
Tak.
To jest zastrzeżenie w tej naszej rozmowie, myślę, ważne, tak?
Tak, oczywiście, kiedy jest rozstanie, bardzo fajnie, że to podkreśliłeś. Jasne, że wyzwaniem rodzica w sytuacji, w której drugi rodzic wiemy o tym, że nie jest w stanie pełnić tej funkcji, jest to, jak ja mogę chronić tak, rozwój dziecka, jego poczucie bezpieczeństwa, w ogóle jego bezpieczeństwo, czasami po prostu jego życie i pomimo tych wszystkich zmian, tak, dawać to wsparcie dziecku.
Mhm. Wiesz, poczucie bezpieczeństwa, o którym rozmawiamy, wynikające z relacji i bliskości, tak jak powiedziałaś, jest w takich dwóch wymiarach. Po pierwsze, że ja jako dziecko dowiadując się teraz, że to tracę, to wymaga zaopiekowania, ale po drugie będę ciągle się zastanawiać, tak, ciągle będę wracać do tego i się obawiać, że mogę je stracić. I chciałem cię zapytać w związku z tym o taki czynnik w tym rozstawaniu się, tej separacji, którym jest czas.
Mhm. Mhm, mhm. Aha.
Jak to zrobić dobrze z punktu widzenia ilości czasu, tempa, niespieszności w tym, żeby zaopiekować potrzeby dziecka?
Tak. I oczywiście nie ma żadnej recepty typu, czy to powinny być 3 miesiące, czy to powinno być 10 miesięcy. Natomiast na pewno jakąś receptą jest to, że czas, który jest dostosowany do tego, jakie nam wskazówki daje dziecko, na ile ono jest gotowe w różnych sytuacjach, na ile my wiemy o nim na przykład, że czujemy, że będzie w stanie się zaadaptować do jakiejś zmiany, albo nie, wręcz odwrotnie.
Mhm.
Albo na ile rozważnie te zmiany fundujemy. Czy fundujemy wszystkie naraz, że dobra, no trudno, utracisz wszystko naraz, ale jakoś to będzie, tak? Damy sobie radę.
Mhm.
Czy też siadamy we dwoje, jesteśmy w stanie współpracować tutaj podczas tego rozstania i opracowujemy takie działania, taki plan, który umożliwi właśnie taką łagodność w stosunku do dziecka w tym procesie, a takie prawdziwe zaopiekowanie go w tym, co się dzieje.
Mhm. No weźmy sobie takie zjawisko jak poczucie winy i branie odpowiedzialności przez dziecko za to, że rodzice się rozstają, tak?
Mhm, mhm.
To wiemy, że coś takiego występuje czasami, że dziecko na siebie bierze, że to na pewno przeze mnie, bo ja byłam niegrzeczny i teraz im przeszkadzałam, wywołałem emocje, oni teraz się rozstają.
Mhm.
To mniejsze dzieci, tak? Natomiast większe dzieci mogą z kolei wyjawiać takie zachowania oceniające bardzo, krytyczne i winiące rodziców.
Mhm, mhm.
No jak to jesteście dorośli, cały czas tu udawaliście, że jesteście razem, co tu się w ogóle porobiło, a teraz nagle się rozstajecie.
Mhm, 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 mhm.
Jak mogliście w ten sposób się zachować, w ogóle jako odpowiedzialni dorośli ludzie?
Mhm, tak.
Oczywiście czasami w rodzinie są dzieci w różnym wieku, więc te reakcje mogą być różne, nie? Emocjonalne.
Tak. I tu też dobrze sobie nazwać po prostu u rdzenia, co się tutaj dzieje, bo bez względu na to, czy dziecko obwinia samo siebie, czy obwinia rodziców, to jest pewna energia frustracji, która próbuje rozwiązać problem. Czyli jak znajdę winnego, to będziemy mogli rozwiązać problem.
Mhm.
Ukażemy, tak, albo powiemy, zachowuj się inaczej i wszystko nagle będzie okej.
I ta frustracja też w takim procesie jest absolutnie normalna, naturalna i może się pojawiać w dziecku. I znowu naszą rolą jest dostrzeżenie tego źródła, że dziecko jest nieprawdopodobnie sfrustrowane wobec tych wszystkich zmian, które się dzieją i potrzebuje czasu na to, żeby ta frustracja zrobiła swoją robotę, którą ma do wykonania. Na zewnątrz dziecko nie może nic zmienić, nie może mieć wpływu na to, czy rodzice jednak będą razem, czy nie będą razem, albo czy się przeprowadzam, czy się nie przeprowadzam. Natomiast energia frustracji, jeśli nie może zmienić czegoś na zewnątrz, to zmienia wewnątrz i to właśnie nazywamy procesem adaptacji.
To też jest taka ważna zmiana w życiu dziecka, więc możemy powiedzieć, że ta reakcja też jest pewnie związana z taką typową reakcją każdego człowieka na zmianę, czyli najpierw zaprzeczanie, potem opór, potem może jakieś eksperymentowanie w tej nowej sytuacji i dopiero współpraca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chciałbym zapytać o te etapy wczesne, tak? Czyli tego zaprzeczania i oporu. Jak to się może przejawiać w zachowaniach dziecka?
Generalnie to są wszystko manifestacje frustracji, która próbuje na różny sposób, a może jednak od tej strony, a może tak zrobię, a może jak właśnie nie zgodzę się na to i będę oporować, tak, to jednak to się nie zadzieje. Albo jak będę próbować eksperymentować, wpłynąć, to może jednak po 3 miesiącach wpłynę na ich decyzję. Czyli cały czas dziecko nie zaznaje wytchnienia. I teraz to jest bardzo dla nas ważna informacja, bo dziecko potrzebuje tego wytchnienia od tej pracy frustracji po to właśnie, żeby się zaadaptować. Czyli znowu naszą rolą jest to, jak ja mogę pomóc mojemu dziecku z dotarciem do tego punktu daremności, że ja naprawdę nie mogę nic zrobić. To, co pozostaje, to się zaadaptować.
Czyli chodzi o to, żeby było takie miejsce, w którym dziecko ma przestrzeń do tego, żeby w tym smutku być, żeby go wypłakać, żeby go przeżyć do końca i żeby była przestrzeń na to, żeby w końcu w pewnym momencie zrozumiało, że już tam nie ma już więcej łez do wypłakania nad tą sytuacją.
Dokładnie. Tak. Tak.
Ona jest taka, jaka jest i potrzebuje z tego miejsca dalej jakoś działać.
Tak, czyli nie mówimy, wiesz, ale ten dom będzie taki fajny, nowy, będziesz miał takich super nowych kolegów, a tam też jest biblioteka obok, a ty uwielbiasz czytać, tak? To nie to. To wszystko przyjdzie na to czas i dziecko samo dostrzeże te pozytywy, które będą i nie będzie musieli namawiać, tak? My raczej zaopiekowujemy przestrzeń właśnie taką bezpieczną na to, na przeżycie tego, co ja tracę. Wtedy dziecko samo będzie gotowe, tak, na cieszenie się tym, co zyskuje.
Mhm. No dobrze, no to tak przełóżmy to teraz na taką sytuację rozmowy.
Mhm.
Jest to spotkanie z dziećmi czy z dzieckiem i mówimy mu to, że mówimy razem, tak?
Mhm.
Z mąż z żoną, przychodzą do dzieci, mówią razem, słuchajcie, jest taka sytuacja, że zdecydowaliśmy się rozstać, będziemy mieszkać oddzielnie, tyle.
Mhm. Każde dziecko jest inne i inne lęki mogą się pojawić. I jeśli znamy dobrze swoje dziecko, to wiemy, jak porozmawiać, a czego dotknąć, a czego na przykład na razie nie dotykać, bo ono potrzebuje czasu, żeby za 3 godziny do tego wrócić.
I ja bym bardzo chciała móc dać taką receptę jasną, że jak powiesz to, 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 to będzie dobrze na pewno, ale tak trochę nie jest. Raczej bym zachęciła, że skoro jest taka trudna sytuacja w rodzinie, jest takie wyzwanie do przejścia, to tym bardziej my musimy tych wskazówek od dziecka słuchać, tym bardziej musimy obserwować bacznie jego właśnie zachowanie, reakcje, tym bardziej starać się odpowiadać na te właśnie głębokie potrzeby. Powiedzieliśmy o tej potrzebie już bezpieczeństwa, o tej potrzebie odpoczynku, wytchnienia, tak, od pracy, tej frustracji, emocji, ale to też właśnie ten odpoczynek, który taki aktywny, czyli to wszystko, co pomaga się zaadaptować, że ja robię rzeczy, które kocham, które uwielbiam, które mnie wkładają nagle w bańkę bezpieczną i jestem na chwilę oddzielona od tych wszystkich strat, które mnie czekają. Bo w tym świecie zabawy, w tym momencie, czy tego, że biegnę na przykład, bo uwielbia dziecko biegać, czy uprawiać jakiś sport, mogę zaznać wytchnienia, bo zapominam. I to nie znaczy, że ja wypieram, to nie o to chodzi. Zbieram energię do tego, żeby poradzić sobie po wyjściu z bańki z rzeczywistością, która po prostu jest.
Mam wrażenie, że rozmawiamy tutaj o świecie idealnym, jakby to mogło wyglądać najlepiej dla dziecka, natomiast w rzeczywistości myślę, że często te rozstania dzieją się w atmosferze poczucia krzywdy, poczucia winy, złości, no, ogromnych emocji, które towarzyszą rodzicom związanych z tym rozstawaniem się i po prostu to się wszystko dzieje na takim bardzo wysokim poziomie emocjonalnego pobudzenia.
Mhm. Tak, tak, jasne. Mhm. Tak.
Jak wtedy w ogóle poradzić sobie z tą sytuacją zadbania jeszcze o dziecko?
Tak. <laughs> Tak naprawdę to oczywiście będzie wiele wtedy godzin i dni, w których sobie może ktoś poradzić i wiele godzin, dni, w których totalnie sobie nie poradzi. Totalnie popłynie po prostu w tych wszystkich emocjach. No i taką jesteśmy istotą. Jesteśmy istotą emocjonalną, przeżywającą i skoro ja sam czy sama w tym procesie rozstania tracę dokładnie tę bliskość i mnóstwo tych rytuałów, no to jak nie mam mieć tych emocji? I to oczywiście będzie, jest i nawet się nie ma co oszukiwać, że można w ogóle idealnie książkę przeczytać, tak mam to zrobić, a no to tak w takim razie się rozstaniemy cudownie. To po prostu tak nie wygląda. Natomiast mam gdzieś wrażenie, że takim drogowskazem dla nas najważniejsze jest moje dziecko. Najważniejsze jest moje dziecko. Mogę doświadczać okrutnych emocji, mogę doświadczać olbrzymiego bólu i wracać myślą do tego, okej, teraz potrzebuję zająć się moim dzieckiem. I tak właściwie to bardzo często dokładnie to nakierowanie się na to, co jest najważniejsze, tak naprawdę pomaga z moimi własnymi emocjami, bo porządkuje mi w głowie, co ja teraz mam zrobić. Jak już się tym zajmę, to za jakiś czas okaże się, że ta fala akurat olbrzymia pretensji, gniewu i kłótni gdzieś odpłynęła. I znowu, ten drogowskaz nie oznacza, że za każdym razem ma ci się to udać i powstrzymasz swoje emocje, tak, i siedzisz zen i medytujesz, tak? No nie. Natomiast ewidentnie to jest dokładnie to, co pomaga Dawać tą równowagę, tak? Pojawia się z jednej strony złość, pretensja w tym momencie, a z drugiej strony olbrzymia troska o moje dziecko. I ona równoważy to, pozwala nam dać dostęp do tego zachowania, które ja świadomie chcę w tym momencie wybrać.
Te silne emocje, które towarzyszą rozstaniu, one najczęściej są też związane z obwinianiem drugiego rodzica o rozpad małżeństwa czy relacji.
Mhm, tak. Tak.
Jak to może wpłynąć na relacje z dzieckiem?
No to oczywiście bardzo często sprawia, że dziecko, ta osoba, ta strona, z którą dziecko miało silniejszą, głębszą więź wcześniej, staje się dominująca w tym układzie i ma olbrzymi wpływ na to, jaką więź dziecko będzie miało z tą drugą stroną. Więc jeśli dziecko słyszy mamę, która mówi, jesteś okropny, jak ty się zachowujesz, no może sobie wyobrazić, to jeszcze gorzej najczęściej bywa, to zaczyna myśleć, aha, no tak, no moja ukochana mama ma rację, czyli to jednak nie jest fajna osoba, to jednak nie jest mój bliski tata.
Mhm.
I mamy wylew po prostu, tak, tych wszystkich zachowań, które fachowo to się nazywa, tak, obronnym oddzieleniem. Czyli dziecko zaczyna oddzielać się od tej dotychczas bliskiej osoby, ponieważ ma poczucie, że musi wybrać. Czyli nie mogę być blisko jednego i drugiego naraz, no to będę bliżej tego, które akurat więcej ze mną czasu spędzało, tak?
Mhm.
Albo częściej się ze mną bawiło, czy bardziej pozwalało na moje emocje, na co dzień towarzyszyło mi, wspierało mnie. I traci realnie bliskość z tą drugą stroną. Nie dlatego, że ta sytuacja sprawia, że ono musi stracić, ale dlatego, że jedno z rodziców albo oboje zachowują się w taki sposób, że uniemożliwiają dziecku doświadczenie bliskości z obiema stronami naraz.
To ja bym przy okazji tego, co powiedziałaś, nawiązał do badań, które mówią o tym, jaki rodzaj opieki jest najbardziej sprzyjający dla dzieci, jeśli chodzi o ich rozwój i dobrostan psychiczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie metabadania dotyczące opieki naprzemiennej, czyli właśnie takiego równego lub prawie równego, bo w niektórych krajach ta opieka naprzemienna oznacza co najmniej 30% czasu z każdym z rodziców, albo 50 na 50 oczywiście, to że ten rodzaj opieki jest dla dzieci najlepszy, pod warunkiem, że te dzieci są już w wieku około 5-6 lat lub więcej, gdyż wtedy mają jeszcze wcześniej to przywiązanie bardzo duże do miejsca.
Aha. Mhm.
No i pod warunkiem, że nie istnieją żadne takie okoliczności uniemożliwiające konstruktywną relację rodzica z dzieckiem, jak uzależnienie jakiegoś rodzica, czy jakieś dysfunkcje, tak?
Mhm. Jasne.
No oczywiście, że one dyskwalifikują taki model opieki. Dlaczego ten rodzaj opieki jest w tych badaniach wychodzi, że jest najlepszy dla dziecka?
Mhm. Mhm. Ja myślę, że jeśli chodzi o te młodsze dzieci, to tym czynnikiem tutaj jest nie tylko to przywiązanie jeszcze do miejsca, ale to, że młodsze dziecko do około 6-7 roku życia często nie ma jeszcze rozwiniętej zdolności do głębokiej więzi.
Do głębokiej to znaczy do poczucia bliskości pomimo fizycznej rozłąki.
Mhm.
I to oznacza, że jeśli faktycznie jestem blisko tych rodziców moich cały czas, no to czuję tę bliskość. Jeśli ich nie ma długo obok mnie, to już ciężko mi tę bliskość poczuć.
Mhm.
I to jest normalne dla małego dziecka. Im dziecko jest starsze i już później dorosła osoba, bardzo często ma już dostęp do tego, że ja mogę czuć tę bliskość, nawet jeśli tydzień nie widzę taty bądź mamy, to wiem, że za tydzień będę ją widzieć, czy jego, i nie sprawia to, że czuję zagrożenie tej bliskości.
<clears throat> No dobrze, to wynika z tego, że najlepiej jest, kiedy jest współpraca.
Mhm, jasne.
Kiedy rodzice są w stanie współpracować ze sobą, przynajmniej poprawnie dla dobra dziecka. Ale jak współpracować z osobą, wobec której czujemy poczucie krzywdy, złość, może furię, nienawiść, którą uruchamia to, że ta osoba zostawiła nas z dnia na dzień, a może to trwało długo, może nas zdradzała, krzywdziła i zostawia mnie, a może nawet nas razem z dziećmi.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Ja myślę, że fajnie, żebyśmy spojrzeli na to z dwóch takich skrajnych perspektyw. Z jednej strony czasami dokładnie tak jest, że nam wydaje się, że jest niemożliwe, że możemy współpracować z drugą osobą, bo nas zdradziła na przykład, a po iluś miesiącach to się zaczyna udawać. Po prostu. To jest to samo, co nawet dziecko wkurza, a jednak pomimo wszystko jesteśmy w stanie mieć tyle w sobie troski i miłości, że dobrze się nim opiekujemy. Więc z jednej strony to jest tak, że wszystkie trudne sytuacje życiowe nas po prostu zmuszają często do wychodzenia w ogóle ponad nasze wyobrażenie wcześniej tego, co jesteśmy w stanie zrobić. Ale oczywiście z drugiej strony mamy granice, są takie sytuacje, które są tak niebezpieczne, niedobre, faktycznie jest jakaś przemoc, czy fizyczna, czy słowna, po prostu przy każdej próbie dogadania się, porozumienia w obecności dzieci.
No, destrukcja, alkohol, jakieś totalnie nieodpowiedzialne zachowania tej drugiej strony, tak?
I dokładnie.
Że to się utrudniające zupełnie tą współpracę.
Tak, dokładnie tak. Tak, i często to są właśnie sytuacje, w których ta pomoc chociażby specjalisty jest absolutnie po prostu konieczna. Czy to będzie psycholog, psychoterapeuta, czy to będzie mediator, czy to czasem też będzie wsparcie dla dziecka właśnie specjalistyczne. I myślę, że warto mieć świadomość, że po to są ci specjaliści w takiej <laughs> sytuacji, tak? Że mają różne narzędzia, różne sposoby na to, żeby faktycznie wesprzeć taką rodzinę, pomimo tego, że jest taki trud. Ale dodam też, że pracą do wykonania wtedy dla tej strony, która chciałaby tej współpracy, chciałaby, żeby to rozstanie poszło sprawnie z zaopiekowaniem dziecka, a tak się nie dzieje, jest też pogodzenie się, że ja mogę wziąć odpowiedzialność za to, co jest po mojej stronie. Ja mogę starać się być tą dojrzałą, odpowiedzialną osobą, natomiast no, nie mogę mieć odpowiedzialności za drugą stronę, mieć wpływu też na jej zachowanie, na jej decyzje, na jej wybory tutaj.
I to nie sprawia właśnie, że ja nie mogę pełnić swojej roli. Więc wracamy do pierwszego pytania. Jak ja mogę najlepiej zaopiekować dziecko w sytuacji, w jakiej się znajdujemy?
I to jest, wydaje mi się, najważniejsze pytanie, niezależnie od tego, jaka jest to sytuacja.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.